Pani poseł Platformy Obywatelskiej Jagna Marczułajtis powiedziała nie tak dawno, że Łódź jest miastem brudnym i dziurawym i że nie lubi Łodzi. I to jest bezpośredni powód tej konferencji. Nie zgadzam się z tą opinią. To jest wspaniałe miasto, no i miasto studenckie, miasto, które uwielbia Piotr Cieplucha i nie możemy doprowadzić do tego, aby na taką opinię pracowała swoim niestety nieudolnym zarządzaniem miasta pani prezydent Hanna Zdanowska, która doprowadziła do tego, że dzisiaj rzeczywiście Łódź jest najbardziej zakorkowanym miastem w Polsce i chyba dziewiątym najbardziej zakorkowanym miastem w całej Europie. Inwestycje drogowe są ślamazarnie realizowane, nie ma tutaj żadnej poważnej koordynacji. Wszyscy łodzianie widzą, że tych kilkaset metrów, 500 metrów ulicy Traktorowej remontowane jest już ponad 10 miesięcy. I po to jest nasze dzisiejsze tutaj spotkanie, interwencja poselska, aby pomóc pani prezydent z Platformy Obywatelskiej i Lewicy lepiej zarządzać miastem, mniej zajmowania się praworządnością, mniej zajmowania się genderami, mniej obroną tak zwanych wolnych mediów, a więcej rozwiązywania realnych problemów mieszkańców aglomeracji łódzkiej, a więc walki z korkami. Nie mam żadnej wątpliwości, że pani prezydent Hanna Zdanowska przyszłe wybory przegra i to jest ostatnia kadencja, ale póki jeszcze jest prezydentem, musimy robić wszystko, aby współpracować. I w związku z tym mamy realną propozycję. Jeżeli są jakieś sprawy, które możemy zrobić czy w Sejmie, czy na poziomie zarządu województwa, które umożliwią szybsze realizowanie inwestycji, poza oczywistymi lepszym zarządzaniem administracją, która za to w mieście Łodzi odpowiada, jesteśmy absolutnie gotowi. Dlatego podejmujemy dzisiaj taką interwencję, pytamy się o inwestycje, pytamy się o terminy i nie zgadzamy się z opiniami nawet posłanki Platformy Obywatelskiej Jagny Marczułajtis, która uważa w sposób absolutnie niezasłużony, niesłuszny, krzywdzący dla milionowej aglomeracji łódzkiej, że Łódź jest dziurawa i nie warto Łodzi lubić. Ta opinia jest krzywdząca, dlatego dzisiaj podejmujemy interwencję w sprawie ślamazarnie prowadzonych inwestycji drogowych.
Od kilkunastu lat możemy zaobserwować festiwal absurdu w wykonaniu rządzących Łodzią polityków Platformy Obywatelskiej, Lewicy i najbliższego otoczenia prezydent miasta Hanny Zdanowskiej. Możemy mnożyć przykłady, które wskazują na problemy w sprawnym zarządzaniu miastem, jak fatalny stan finansów samorządu, zwijanie instytucji miejskich, problemy lokalowe, niszczenie zabytków czy patodeweloperka. Jednak najważniejszym, szanowni państwo, elementem w tym zestawieniu jest fatalny stan infrastruktury, zwłaszcza infrastruktury drogowej. Na każdym kroku codziennie możemy to obserwować i tego doświadczać jako mieszkańcy tego miasta, jako także użytkownicy dróg publicznych. Inwestycje drogowe ciągną się w nieskończoność. Przykładem jest wspomniana przez pana posła ulica Traktorowa w Łodzi, gdzie Trwa ona tak długo, że porównując dzień do dnia jest to dłużej niż budowa tunelu średnicowego pod Łodzią. Mieszkańcy łódzkiego osiedla Teofilów mają już tego serdecznie dosyć i poprosili nas o interwencję w tej sprawie. Zwłaszcza denerwuje ich to, że każdego dnia widzą, że brakuje na placu budowy robotników, pracowników, którzy powinni tam być. Drugi przykład to problemy, jeżeli chodzi o planowanie i koordynację inwestycji. Jeżeli mamy takie sytuacje, jak w przypadku ulicy Wojska Polskiego i Północnej, które są równoległe do siebie, które stanowią wobec siebie alternatywne arterie i są one w tym samym czasie remontowane, no to nie może nas dziwić później sytuacja taka, że mamy w tamtym obszarze miasta gigantyczne korki w okolicach chociażby dużego, znanego wszystkim centrum handlowego.
Mieszkańcom miasta Łodzi potrzebne jest to szeroko rozumiane bezpieczeństwo, bezpieczeństwo drogowe. I tutaj mamy dzisiaj taki przekaz do Państwa, że to bezpieczeństwo jest zachwiane. Przede wszystkim infrastruktura drogowa jest fatalna i jest zła w mieście Łodzi. Znaki pionowe, które są wyblakłe, które są zasłaniane, znaki poziome, czyli przejścia dla pieszych. I wiemy, ile jest wypadków na terenie miasta Łodzi. Dlatego tutaj apelujemy do samorządu miasta Łodzi, żeby coś zrobić, żeby rozwiązać, żeby wypracować najlepsze rozwiązania, bo tutaj jest zagrożenie życia ludzkiego. Ja jako pracownik Urzędu Marszałkowskiego, przyjeżdżając do Łodzi z Kutna do granic administracyjnych Łodzi, potrzebuję mniej czasu niż bezpośrednio dojechać do mojej pracy, która się znajduje przy Alejach Piłsudskiego, która jest ciągle zakorkowana, Rondo Solidarności, droga na Stryków. Dlatego dążymy, żeby te problemy rozwiązać. Co jest najważniejsze? Przede wszystkim poprawiać jakość życia, poprawiać komfort życia mieszkańcom miasta Łodzi. Wonefry, tak pięknie, pięknie nazwane, bezpieczne miejsca, ale okazuje się, że brak miejsc parkingowych wkoło nich. Także dziękuję i przyłączam się do apelu pana ministra i pana wojewody.